Jesteśmy na VR-kach w Minecrafcie! Słuchajcie, mam tu moją krówkę. Cześć, króweczko. No gdzie uciekasz? Także, jak już wiecie, moim zadaniem jest tutaj przeżyć. Co to jest? Co tam? Piesek już łazi! O kurde, pieski są, ale fajnie, w sensie wilczki. Mamy tu krówki, wilczki, nawet kura jest. Cześć. Okej, zobaczmy, czy mi się uda to przetrwać. Ej, nawet mały piesek jest. Pierwszy raz widzę małego pieska w ogóle, żeby tak na start świata był. Cześć, piesiu, co tam u ciebie? Pierwsze, co musimy zrobić, to ściąć drzewo, także zabierzmy się do tego. Zrobię tak o. O, patrzcie, pierwsze drzewko. Zbierzmy sobie teraz drugie. Mogę tak machać rękoma. Czekajcie, jak to pokazać łapkę w górę? Nie, to źle wygląda, nie, to zapomnijcie. Zostawcie łapeczki w górę, ale ja nie będę pokazywać, jak to wygląda. Okej, mamy tutaj crafting i postawmy go sobie tutaj. Zróbmy sobie na początek mieczyk, bo mieczyk nam się przyda, bo mamy tu sporo mobków. Mamy nasz mieczyk, lecimy do roboty. Tutaj jest jedna krówka, także... No, oj, nie chcę trafić wilczka, bo się wszystkie na mnie zezłoszczą, a ja nie chcę, żeby się wilczki na mnie złościły. Ale fajny wilczek, ale fajny wilczek. Fajny, chodź tu, chodź tu. No chodź! No chodź! <laughs> Fajny wilczek. A, nie! Jezus Maria. Nie idą żadne po mnie? Tam na szczęście chyba się nie zezłościły, bo idą w swoją stronę. A ja wracam do mojego celu, czyli zbierzenie... Nie. Jak to się mówi? Zebranie! O! Właśnie, zebranie jedzenia! <laughs> Jak wy się tu krówki rozmnażacie, że tu teraz jest mała krówka? Jak to jest możliwe? Dobra, mamy już troszeczkę jedzonka. Przydałoby się gdzieś kopać i zebrać coś jeszcze. A to bo właśnie potrzebuję craftingu. A gdzie jest ten crafting? Nie, zgubiliśmy crafting! Gdzie jest crafting? O, tu jest. O, przepaść. Zróbmy sobie kill off. O, i mamy kill off. Przepraszam. Dobra, ja sobie to tylko szybciutko poustawiam. Jeszcze zrobię sobie zbrojkę, patrzcie, bo możemy zrobić, bo akurat tyle krówek mieliśmy. Ej, słyszałem krówkę. Halo, krówka? Gdzie się schowałaś? Tam jesteś gdzieś? Nie? I mamy zbroję! Jest nasza pierwsza zbroja. I czy mogę tak <gasps> założyłem. Dobra, to ty, mała krówko, się odzywałaś. Ciebie słyszałem. Nie patrz się tym zezem na mnie. Zeszliśmy sobie. Czy mogę tak rzucić? Rzucaj się. Ua! Uuu, co to jest za ruda? Aha, dobra, to jest koper. Bodajże, chyba koper. Nie pamiętam, jak ta ruda się nazywa. Ja sobie to pozbieram troszkę węgielka. Myślę, że mi na chwilę wystarczy. Co my tu mamy? Aha, to przez to jest tu jasno. Ja myślałem, że tu coś jest, a tu nie ma nic. I fajnie, i teraz muszę wejść tam na górę. Chodźmy sobie na górę. Ja póki co wykorzystam to, że mamy bruczek i zrobię kilofik.
Nawet kraftowanie potrafi być w tej grze męczące. Tu jest fajny cave. Tu nic nie widzę, ale coś tam chyba można wpłynąć. Zobaczmy. Czy coś tu jest fajnego? Aha, nie, z jednej do drugiej wypływamy. To niekoniecznie ciekawe miejsce. Hop! O, dobra. Ach, to nie cave, którego szukaliśmy. Zobaczmy sobie tu widoczki i powiem wam, że jest tu całkiem, całkiem ładnie. Co myślicie? Napiszcie. Okej. O! Wiem, fajną rzecz muszę wam pokazać. Tylko czekajcie, ja jeszcze wezmę tu, zabiję, tylko patrzcie, bo tu płyną te rybki, że my trochę ich pozabijamy. No, okej, dobra, mamy jedną rybkę, wypływamy. No, gdzie? A! Jezus Maria! Tego nie zauważyłem! Umieraj! Jezus Maria! Boże, jak ja się wystraszyłem! A tam jest jeszcze kolejny! Nasza pierwsza walka dzisiaj! Umieraj! Giń! Przepadnij! Ty zły! Złolu! O nie! Mam pół serduszka! Wypływaj, wypływaj! No wypływaj! Nie! Jezus Maria! Nie! Nie! Wypływaj! Wypływaj! Boże! <laughs> Prawie umarłem! Jezu, ja tego nie chciałem! Boże, Boże, surowy kurczak, cokolwiek, ja nie mogę teraz tak szybko umrzeć. Powiem wam, przegibałem sobie, ja tak nie chciałem, nie? To nie było specjalnie. Zapomniałem, że to hardcore i oni mocno biją, nie? Macie tabletki od serca? Dajcie. Dajcie tabletki od serca. Jeszcze bym umarł w głupi sposób. Dobra, a ja craftinga zapomniałem wziąć ze sobą. Boże. Nie! Słyszałem zombiaka. Gdzie jest zombiak? O nie! Nie, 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 nie! Nie! Co was tu tyle? Idźcie sobie stąd! Nie, no nie mam gdzie uciec nawet. Tu jest crafting. Nie, mamy zombie! Idź mi stąd! Bo umrę! Nie! Nie! Boże! Nie! Czekajcie! Nie! Szkielet gdzieś tu jest! Nie, nie w tą stronę! Nie! Bo ja umrę! Nie goń mnie! Nie goń! Nie goń! No weź mnie zostaw! Nie no. Please. Za dużo wrażeń. Nie! Please, please, please. Wkopmy się szybko. Nie! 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 Wkopmy się! Nie! <laughs> No nie! No jak to? No skąd on się tu wziął? Dlaczego? Umarłem. Nie popłakałem się, tylko tak gadam po prostu, bo to <laughs> jakie to są emocje.
Ale skąd on się tu wziął? Przeżyłem to naprawdę ogromne emocje. Mam nadzieję, że wy razem ze mną, że się ubawiliście. Napiszcie mi proszę, czy chcecie, żebym spróbował kolejny raz. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawiajcie łapeczkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, zostawcie subskrypcję. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej takich odcinków. No i co? Mogę tak rączkami wam pomagać. Pa, pa! Pa, cześć!